Baba, jesz kebaba.
Give me kebab, give me kebab, yes, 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 yes.
Kebab zajebisty, kurwa, tyle opierdoliłem tych kebabów, ja pierdolę, potem z panem kebabem tańczyłem, robiłem tak du, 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 du. <laughs> Tu, tu, tu.
Asia, przestań wpierdalać.
Asia i kebaba, a ta kurwa do mnie znowu, że ty gruba.
My mamy dietę dzisiaj.
Ja nie mam.
Od wczoraj.
Ja potrzebuję.
Anastasiya jak zwykle przypierdoliła się do mnie o to, że jem.
Ja nie potrzebuję diety, jestem kurwa zajebista, taka jaka jestem.
No to kebaba dla Asi.
Anastasiya is an attention-seeking little bitch.
To wy kolejny zjadł kolejnego, tak?
Choćbym zjadła kurwa 1 500 000, 100 900, nie powinno się to obchodzić.
Ona jest książkowym przykładem przyjebania.
Odpierdol się ode mnie. Ona mi znowu gada, że jestem kurwa gruba.
Anastasiya cały czas jej jedzie za wagę, gdzie ona w ogóle nie jest gruba.
Ciebie nikt nie chce wziąć, a mnie chcą.
No,
wiesz, i to jest prawda.
To kurwa, Kasjusz, który powiedział, że to na ciebie wyjebane.
Nawet Bartek, który ma dziewczynę, też by mnie wziął, tak.
Tak, wziąłbyś ją.
Tak.
Serio, wyruchałbyś ją i ty jesteś w stanie na to pozwolić, żeby ona mówiła takie rzeczy.
Tak, bo ona jest pewniejsza siebie.
facet, Wyrucha ją.
Anastasiya usiadła na Bartku, usiadła na nim okrakiem. Laszatka siedzi obok i ja na to patrzę zażenowana. Ja naprawdę nie umiałam uwierzyć w to, co ja widzę.
Warsaw Shore, nowy sezon. Premierowe odcinki w każdą środę i niedzielę o 23:00.
Byczki, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie kanał MTV Polska, dzwoneczek i łapka w górę.